Kochani, zapraszam teraz przedstawiciela Korony Młodych, jeśli dobrze pamiętam.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Zacząłbym, szanowni państwo, ale zwrócę się do was, przyjaciele. Cieszę się, że jesteśmy tutaj razem, żeby wyrazić naszą solidarność z posłem Grzegorzem Braunem. Występuję tutaj jako prezes Korony Młodych, prezes młodzieżówki pana posła Grzegorza Brauna oraz jego asystent społeczny. Przyjechałem tu aż spod Wrocławia, żeby na żywo, nie tylko przed laptopem, stanąć murem za Grzegorzem Braunem. Tyle słów już tutaj padło, gdybym występował jako pierwszy, pewnie mówiłbym pół godziny, e, dlatego teraz będzie krótko. E, zacznę może od słynnych słów, które pan poseł Braun bardzo często powtarzał. Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem. Pan poseł Braun nie bał się i nadal się nie boi i właśnie dlatego dziś w tamtych murach będą chcieli odebrać mu immunitet poselski. To z nadania narodu dostał mandat do reprezentowania swoich wyborców. To myśmy powierzyli mu funkcję posła Rzeczypospolitej Polskiej i to od nas powinno zależeć, czy ten immunitet zostanie mu zabrany, czy nie zostanie. A że jesteśmy tutaj, żeby stanąć za nim murem, nie zgadzamy się na to, aby mu ten immunitet odebrać. Nie ma co się oszukiwać. Poseł Braun jest niewygodną osobą dla obozu rządzącego, bo walczy z systemem, bo broni wolnych, zwykłych ludzi, broni ludzi takich jak my, broni ich wolności, wolności słowa i ich praw. I to właśnie im przeszkadza. Dlatego stoimy tutaj dzisiaj, aby właśnie okazać sprzeciw wobec tego, co chce zrobić dzisiaj ta Izba. Krzyknijmy wspólnie razem dziękujemy. Niech zadrżą mury, podobnie jak zadrżały mury Jerycha. Dziękujemy! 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 Dziękuję bardzo. Murem za Grzegorzem Braunem.
Zanim oddam głos koledze z Korony Młodych Rzeszów, pytanie, czy są jeszcze przedstawiciele jakiejś organizacji, którzy chcieliby zabrać głos, to zapraszam tu obok mnie. Proszę.
Szczęść Boże!
trzydzieści jeden tysięcy sto czterdzieści osiem. To jest dokładna liczba osób, które zagłosowały w dwa tysiące dziewiętnastym roku na pana posła Brauna. Jest to trzeci wynik w województwie Podkar-, przepraszam, w okręgu dwudziestym trzecim. Szanowni Państwo, dzisiaj chce się odebrać immunitet posłowi, który uzyskał tak wysoki wynik. Posłowi, który walczył, który stawał murem za nami wszystkimi w czasie, kiedy nikt nie odważył się sprzeciwić władzy. Posłowi, który pomagał, który nie mówił, że mamy coś brać. On nas bronił. Szanowni Państwo, nie można na to patrzeć. I krzyczmy do pani Witek: murem za Grzegorzem Braunem! Murem za Grzegorzem Braunem! Murem za Grzegorzem Braunem! Dzisiaj to ona rozdaje karty. Ale przyjdzie, przyjdzie taki dzień, w którym sprawiedliwości stanie się zadość. Jak to mówił pan poseł do pewnego ministra?
Jak Polska wróci, będziesz pan wisiał.
I jeszcze zapraszamy młodzieżówkę Konfederacji Korony Polskiej z Dawidem Jankowskim na czele, którzy podzielą się kilkoma słowami, bo byliście w środku, młodzi koledzy, co nie obserwując to. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, jesteśmy po głosowaniu. E, widzieliśmy, jak e, były przyciskane guziki słynne w sali sejmowej. E, widzieliśmy, jak posłowie dumnie podnosili rękę za odebraniem immunitetu posłowi Grzegorzowi Braunowi. E, dużo nie będę mówić, powiem jedynie tyle, że dziękuję tym posłom, którzy zagłosowali przeciw, którzy pokazali, że wolność jest dla nich ważna i wolność się dla nich liczy. Wielkie brawa dla tych dwudziestu posłów! Tak czy inaczej, nadal stoimy murem za Grzegorzem Braunem i nie dopuścimy, aby ktokolwiek zamknął mu usta, bo po nim przyjdą po nas. Wielkie brawa dla Grzegorza Brauna! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun!
Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Jeszcze tutaj koledzy może parę słów powiedzą. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, niestety nie było. Nie było. Może trzeba było trochę głośniej, żeby pani marszałek usłyszała. Pani marszałek już się spóźniona, przyszła. Kazała zagłosować, znaczy to nie ona, to może naczelnik państwa kazał zagłosować tak, jak kazał. Ale jak Dawid wcześniej powiedział, dziękujemy tym dwudziestu, którzy się sprzeciwili, ale dziękujemy również tym dwudziestu siedmiu, którzy się wstrzymali. Może akt mniejszej odwagi, ale zawsze odwagi. Murem za Grzegorzem Braunem. Dziękuję Państwu.
Witam Was wszystkich. E, Przyjechałem z dosyć daleka, przyjechałem e, w sumie z Bolesławca, spod Wrocławia e, i naprawdę bardzo się cieszę, że jestem tutaj z Wami w ten dzień, że bardzo dzielnie walczyliśmy. Tak jak wcześniej Karolina powiedziała, że ten immunitet nie został zawieszony na zawsze, więc musimy dalej być dobrej myśli, że wszystko się poprawi. Tak, i nasza sytuacja w Polsce tak samo. Dziękuję Wam bardzo. Murem za Grzegorzem Braunem.